W swojej prelekcji poruszyłeś temat integracji aplikacji mObywatel z naszą aplikacją mMieszkaniec. Jakie są takie podstawowe korzyści dla urzędu i mieszkańca, jeżeli taka integracja jest wykonana po stronie klienta?
mObywatel jest aplikacją, którą dało nam państwo, tak? Wszyscy znamy mObywatela ze zdrowia, tak? Bo przy pandemii, no to tam wszyscy był temat zapisów na szczepienia, gdzieś tam jest dostęp do recept, dostęp do punktów karnych. Ostatnio było kilka tur wyborów różnych, więc można było zmienić lokale wyborcze. I mObywatel wprowadził w zeszłym roku nową funkcjonalność e-płatności. Te e-płatności to jest taki wyłom troszeczkę, bo aplikacja jest przeznaczona dla obywateli i jakby serwuje zadania, które państwo realizuje, a ta część e-płatności jest troszkę, tak jak wspominałem, wyłomem, bo w niej można zapłacić za podatki i opłaty lokalne, tak? Jako firma Rekord od kilku lat mamy swoją aplikację Mieszkaniec, w której można dokonywać płatności, można głosować za budżet obywatelski, tak? Można zgłaszać różne projekty, więc troszeczkę te płatności połączyły te dwie aplikacje, ale to tak naprawdę są dwa różne byty przeznaczone dla jakby tej samej osoby, ale pełniące pewne role inne, tak? Dla mieszkańca miasta Bielsko-Białej, tak? Ja jestem mieszkańcem Bielska-Białej i korzystam, czy korzystałbym z mMieszkańca, gdzie mam dostęp do usług serwowanych przez moje miasto, a mObywatel to są usługi serwowane przez państwo.
To jest głównie w zakresie podatku od nieruchomości, podatku rolnego i leśnego.
Tak. Na ten moment w aplikacji mObywatel można zapłacić za podatek od nieruchomości osób fizycznych, rolny osób fizycznych, leśny osób fizycznych, łączne zobowiązanie. W przyszłości my jako Rekord udostępnimy podatek czy opłatę za odpady komunalne. I na ten moment nie widać, żeby były inne podatki pobierane przez gminę, tak? Należy pamiętać, że mieszkańcy jeszcze płacą, są inne, tak? Opłaty dzierżawy, wieczyste użytkowanie, przekształcenia. Więc w naszej aplikacji rekordowej mMieszkaniec to wszystko można zapłacić. W mObywatelu jest to ograniczone na razie do tych dwóch czy kilku tytułów płatności: podatków od nieruchomości i odpadów komunalnych.
Na razie przystąpiło do tego niecałe 10 urzędów. Jeżeli chcą kolejni klienci przystąpić, to oczywiście też ich do tego zachęcamy.
Tak, to troszeczkę się zmieniło, bo już jest 16 klientów, które przystąpiło oczywiście z punktu widzenia rekordu, tak? Bo do samej aplikacji mObywatel przystąpiły też inne miasta. Ogólnie wydaje mi się, że to jest około 50, więc to nie jest jakoś tam duże wejście samorządów, ale jest powiedzmy 50 samorządów, które wysyłają te dane podatkowe do mObywatela i mieszkańcy tych 50 miast w Polsce mogą płacić. My obsługujemy 16 miast i to są od dużych miast, od nie wiem, miasta Bielsko-Biała, tak, Płock, po mniejsze gminy z naszego tutaj powiatu Hażlach, tak, Urząd Miasta w Cieszynie, troszeczkę dalej Zawoja, więc różnorodność jakby wielkości gmin jest jakby zachowana i jakby każdy niezależnie w jakim gminie mieszka, w jakim powiacie, no może korzystać z tych aplikacji.